Może zagra... Może Bruno ci pozwoli na konto swoim zgrać.
No nie.
Czego, Bruno, nie pozwolisz?
Dziadziu nie.
Łe, czego nie mogę?
Dziadziu nie może posiadać brunowego konta.
Czego dziadziu nie może posiadać dziadziowego Brunowego konta?
No bo
X D. O, zabiło mnie! Czarnowłosa!
A nie lepiej grać w Murder Party. Lepiej w...
Murder Party? Nie słyszałem o tej grze. Ej, a ile kosztuje ta morda, co ma tam puba? Co się nazywa Iwu? Ile kosztuje jej morda?
Myśmy tak zagrali.
dwieście ileś? Stówę robuxów. Ja tyle nie mam. Dzieci klasy.
Bardzo fajnie.
No dobra.
Bo jeszcze nikt nie nagrywał.
Dobrze, to gram z tobą.
Słyszałam na YouTube, że nikt nie nagrywał Murder Party, no to my będziemy pierwsi.
I dobra, to mogę nagrywać.
Pamiętajcie, widzowie, to wtedy
Jak chcecie długie odcinki, godzinne, dwugodzinne, to dawajcie. I tutaj szukamy dużo subskrybentów na Laury kanale. Jak chcecie, żebym ja stworzył swój kanał, to wbijcie parę.
to Dziadzio Plus. O.
To, to, ta, tak.
O!
Dziadzio Plus.
Jestem jakiś perfect player.
Dziadzio Games.
A wiem, kto to.
Dziadzio Game.
Game.
Games.
Dziadzio Games.
Dora. Yy, jeszcze nie wiem, czy zrobi mój kanał. Bo Laura ty, wtedy by przestała.
A i mnie zabiła mnie na samym początku baba.
Ale dobi, dobijcie proszę dla mnie yy, yy, subskry-, mi, yy, yy, dwa, chociaż dwadzieścia subskrybentów.
Milion łapek do góry dziadziowie.
Chociaż dwadzieścia, no. I na Bruna kanale też, bo on ma mało subskrybentów.
Ja mam tylko dwóch.
No dwa chyba, albo trzy.
<laughs> No, no to zagraj w dziadzia, a potem zagramy z, z nocnym kakałem.
No to... Yy, yy. Ale ono już nie gra.
A, no to może w Jailbreak.
Jailbreak? Co to znowu?
To jest taka gra, gdzie uciekasz z więzienia.
Ja nie znam.
Ej, lepiej
Lepiej weź te diamenciki. No to. O, mam nóż, mogę zabić każdego. U, u, nie mogę was zabić. Nie mogę ich zabić.
Ale wiesz, że zrobiłam...
Ej, czego nie mogę cię zabić? Ej, ej, to wygląda, jakby to było hakera. A co tym się robi? A, Ej, co to jest?
Patrz, patrz, legendarny, patrz. Patrz, legendarny, legendarny.
A skąd ty to masz?
Sam trafiłem jakoś. Pierwszy raz.
A jak się trafi? Ja
A ile masz kasy?
nie wiem.
Ej, to może mógł, mógłbyś...
Co? dwadzieścia w to Laura w to grała.
Ja tutaj to trafiłem, patrz. No to legendarny, to jest całkiem malutko.
Co to?
Nie, party player, otwórz to na. Bo też masz to legendarne?
Ej,
Legendarne! Ale szczęście. Ile
ej no. Jak to? Jak to już od razu zabity? Wow.
Nie zabił.
Dobra. Tak, bardzo. I Laura będzie szczęśliwa.
Legendarny, ale...
Ej no! Głupki!
Co to jest?
O B G. Jest takie. Nie umiem tu skakać. Ja miałam Przypał.
Ja uwielbiam ten pasek. Dobra.
Ej, pokażę ci coś.
A? Co tego?
<laughs>
Detektyw!
Haker.
No to możesz teleportować, ale też mogę sprawdzić, to jest murder. Murder! Murder.
Ja się tepnę, jakby co. E, e, e. Mm. Mm. Jakby tu był haker, znaczy jakiś ten, to bym...
Jakby to był jakiś ten.
Użyj tego!
No co ty zrobiłeś?
To ja!
To ty! To ty, głupku. To ty.
Zostaw.
Kim jestem? Szeryf! A jak się zabija?
No, już
Bruno.
Mogę ciebie zabić.
Fer!
No to ja teraz u ciebie. Nie będę wiedział, kto kim jest.
Przestań. Nie! Nie, bo ja wyłączę głośnik. Nie będzie słyszeć.
Zemszczę się na ciebie.
Można krzyczeć.
Na, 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 na.
Bruno. Kim jesteś?
Szerif.
A, to też jestem.
A powiedz mi, kto jest murderem jeszcze?
Yy, ja nie wiem. No dobra, nie zabijesz mnie.
Zabiłem Hundira!
A nie zabijesz mnie, jak będą.
Ale jestem Hunterem! Jestem Hunter, ale już nie jestem. Kto jest murder?
A gdzie ty jesteś? Jaki nubku? Co ty mówisz do mnie, nubek?
No, ty mnie też nie zabiłeś.
Smoczyku! Ty głupku!
Ty też mnie zabiłeś, no to ja bardziej ciebie mogę.
To ja już kończę odcinek za to.
No dobra, nie, już nie będę ciebie zabijał.
Nie. Pa!